Yo osoby! Z tej strony Warp, wasza ulubiona przestrzeń pełna demonów. Mam nadzieję, w przyszłości, jeżeli jesteście tu nowi. Witajcie tu nowi. A jeżeli nie jesteście tu nowi, to witajcie w kolejnym odcinku Let's Play Gothic dwa Kroniki Myrtany Archolos. Jak pamiętacie pewnie, w ostatnim odcinku okazaliśmy się tak słabi w walce na miecze, że aż się gra zacięła. Ale dzięki temu możemy wczytać i spróbować jeszcze raz, co i tak często nie planowałem zrobić. Więc e, czemu nie?
Czy jesteście go... Wiele...
Dobra, dobra, to, to już było w ostatnim tym.
Twoją... A wszyscy tak wie...
Mhm.
O...
Chcecie zobaczyć, co to Segara Proximo, to
Są młodzi i żądni zwycięstwa. Swoje braki w treningu nadrabiają wigorem i sprytem. Przed wami Marvin i Larry!
obejrzyjcie ostatni odcinek.
To znowu ty? Zobaczymy, komu tym razem będzie sprzyjać szczęście.
Okej, Lary. Teraz tak łatwo się nie damy. Czemu ty tak krycisz potężnie? Pieprz się. Miałeś być cieniasem. Czemu ty masz mistrza broni jednoręcznej? Okej, to jest... Kto kogo walnie. Udało się! Uff! Oddałem miecza. Uff! Szybki save. Nice. Okej, udało się pokonać Larry'ego. Okej, nie, nie ma tragedii. Jest spoko. Siema, siema Larry.
Lepiej nie próbuj tego po raz drugi. Cholera, nieźle mi przewaliłeś. Chyba rzeczywiście muszę więcej poćwiczyć.
Nie przejmuj się. Ostatnim razem ty mi skopałeś dupę.
Widzisz te wszystkie owacje? Czyż ta arena nie jest wspaniała?
Cholera, co ty mi zrobiłeś?
Ja? O co ci chodzi? Broń się!
Ej, ten typ powinien zostać zdyskwalifikowany. Oszukiwał.
Mamy zwycięzcę kolejnej rundy. Marvin odpada z turnieju.
No zdarza się.
Mówiłem ci, że to wielkie wydarzenie. Poczekaj tu chwilę, sprawdzę co z Benem. Rozkoszuj się wszystkim, co nasza wspaniała przystań ma do zaoferowania.
Otis ty gnoju. Obcinacz? A, kiepski pi- piernacz. Kiepski piernacz jest lepszy od obcinacza. Otis ty gnoju.
Hej!
Zmęczony po walce? Jeśli planujesz spać, to zapomnij o przystani. Te biesiady po turniejach trwają zazwyczaj kilka dni.
Otis.
Co tu robisz?
Handluję. Co chcesz kupić?
Pokaż, co tam masz.
No, zapraszam.
Pewnie to chcesz to sprzedać. Trzymaj ten tutaj, no, y, miecz. To mi tak kaszle, proszę nie kaszleć. Czemu ja brzmię, gdybym był pijany? Chyba mi się udzieliło od Marvina. Masz tutaj coś ciekawego? A nie, same gówno masz.
Jak leci?
Rybki się suszą, a mi też wyschło w gardle. Twoje zdrowie, kolego.
Dzięki, Leonardo, spoko z ciebie hop. Kotes.
Ben opija swoje kolejne zwycięstwo w turnieju. Myślę, że to dobry moment, byś z nim porozmawiał. Wchodź do loży, ale pamiętaj, możesz tam liczyć tylko na siebie. Jeśli Ben zechce dodać cię do swojej kolekcji trofeów, to nikt nie będzie mógł ci pomóc, nawet sama Danos. Powodzenia!
Może jakieś piwo na zalanie smutków po przegranym turnieju?
Wiesz coś o tej dziewczynie z jaskini?
Zamęczą ją na śmierć, zamiast po prostu zwrócić już jej wolność. Przed tym, jak dali nogę ze straży, chcieli jeszcze trochę zarobić na jakimś okupie. Ale nie zarobili. Zamiast porwać córeczkę bogatego kupca ze Starego Miasta, wzięli pierwszą lepszą dziewczynę, jaką zobaczyli.
Co tu robią ci strażnicy?
Jakiś czas temu się tutaj przypałętali. Cortez wszystko z nich wycisnął i przynajmniej teraz mamy pewność, że straż nie ma pojęcia o naszej kryjówce. Nie ma z nich już zbyt wiele pożytku, ale przynajmniej służą jako kontakt z pozostałymi renegatami na wyspie. A nasz kapitan lubi wiedzieć, co w trawie piszczy.
Nikt się nie zainteresował tą sprawą?
Przez przystań przewija się sporo ludzi. Większość idzie na okup albo do niewolniczej pracy na innych wyspach. Dziewczyny często lądują tutaj w karczmie i pewnie stamtąd stałoby się to samo, ale Gregor potrafi naprawdę porządnie przywalić ciekawskim. Siedzą w tej swojej grocie i nikomu nie wchodzą w drogę, to i nikt nie wchodzi w drogę im. Iwan kiedyś rozmawiał z chłopakami o tej sprawie. Może od niego dowiesz się czegoś więcej.
No okej, pogadam z Iwanem.
Ej, ty!
Oskar przeszedł samego siebie. Trunki i potrawki smakują dzisiaj wybornie.
E, mówisz pan. Dobra, to pójdźmy sobie pogadać z Benem. Co zapiszemy najpierw. Nie wypadek, gdyby chciał nas zabić znowu. Tak jak ostatnim razem.
Cortez mi wszystko przekazał. Możesz wejść.
Jak miło. Miło z twojej strony. Mm. Cześć, Benie. Faktycznie jesteś duży. Czyja to głowa?
Muszę z tobą porozmawiać.
Ty ze mną? Za kogo ty się uważasz? Powinieneś mi dziękować, że tam na arenie nie przerobiłem twojej głowy na kufel do piwa. Chociaż nie, brzydziłbym się pić z tak kaprawej mordy. Mógłbym cię tutaj zabić, a nikt by nawet nie mrugnął. To ja jestem tutaj prawem. Jesteś jakąś przybłędą, która prosi się o połamanie kości.
Eee.
Myślałem, że Cortez tu rządzi.
Cortez, Cortez. Gdyby nie to, że potrzebuję kogoś do pilnowania organizacji w przystani, to już dawno zdeptałbym go jak robaka. Skoro jesteś jego psem, to czemu nie wrócisz do niego skamląc i prosząc, żeby to on odpowiedział na twoje pytania?
Możesz być nawet królem całej Myrtany. Potrzebuję od ciebie tylko jednej informacji.
No, czego chcesz? Co jest takie ważne, by przeszkadzać dużemu Benowi?
Zaginął mój brat. Sprawdziłem już połowę wyspy i wszystkie tropy prowadzą do ciebie.
Nie wiem, kim był twój brat, ale jeśli zginął na tej wyspie, to łatwiej będzie poprosić rodziców o nowego.
Lol.
Jeśli twoja mamuśka to ładna kobieta, to kto wie, może sam pomogę.
O kurwa, duży Ben jest absolutną legendą. <laughs>
Wiem, że podejmujesz się wszelkiego rodzaju zleceń, nawet porwań.
Dobre, widzę, że Roderich ładnie cię przetrenował. Mówisz jak rasowy strażnik.
Okoliczności, w których doszło do porwania, wskazują na ciebie.
Tutaj możesz sobie szczekać i warczeć do woli. Nie robisz na mnie żadnego wrażenia.
Musi być coś, co przekona cię, żebyś mi coś powiedział.
Nie interesuje mnie nic, co mógłbyś mi zaoferować. Twoje słowa są dla mnie jak bzyczenie krwiopijcy nad uchem. Ciągle tylko wszędzie latasz i wypytujesz o wszystko. Toleruję cię tylko dlatego, że nie chce mi się brudzić rąk takim paskudztwem.
Nazywał się Jorn. Czy to imię naprawdę nic ci nie mówi?
Spotkałem i sprzątnąłem już tyle osób, że całkowicie przestałem zwracać uwagę na imiona. Może nawet widziałem gościa, o którego pytasz. Ale czy to coś zmienia? Jesteś zwykłym szczurem, który zjada odpadki ze stołu ważniejszych graczy. Masz szczęście, że zwycięstwo w turnieju wprawiło mnie w dobry humor. W przeciwnym wypadku już byś leżał martwy. Daję ci więc ostatnie ostrzeżenie. Wynoś się stąd i nigdy nie wracaj.
Chcę się jedynie dowiedzieć, gdzie on jest. Muszę go odnaleźć. To jedyna bliska mi osoba.
Mały, to bardzo wzruszające i w ogóle, ale muszę być z tobą szczery. Mam to najzwyczajniej w świecie w dupie.
Hmm. <laughs>
Mogę zapłacić ci za wszelkie informacje.
Złoto, ile ty mi możesz go dać? Sto sztuk? Dwieście? Myślisz, że kim ja jestem? Jakimś pierwszym, lepszym biedakiem sportu, którego można przekupić kilkoma monetami? Nie rozśmieszaj mnie i schowaj te ochłapy. To twoja pierwsza dobra decyzja tego wieczoru.
Jeszcze wrócimy do tej rozmowy.
Wątpię. Masz tu nawet drobniaka na pogrzeb brata.
Okej, Duży Ben jest absolutną legendą i muszę mu zapierdolić ten puchar. Gdyby to była ostatnia rzecz, którą muszę zrobić w tym życiu, to był dla mnie strasznie niemiły, więc ja mu teraz kurwa ukradnę puchar i chuj ci w dupę, Duży Benie, mój puchar. Co, i to tyle? Nie? Żadnych te... Wow. Okej, dobra, Duży Ben jest absolutną legendą. Jezus Maria.
Truciznę.
Co? Niczego się nie dowiedziałeś, prawda?
Skąd wiesz?
Ben nie jest zbyt rozmownym człowiekiem. Wiem, że informacje, które chcesz od niego zdobyć, są dla ciebie bardzo cenne. Zawsze pozostaje ci poczekać, aż moje panienki dostarczą mu jeszcze kilka tac wina. Może wtedy uda ci się z niego coś wyciągnąć. Niczego jednak nie obiecuję. Alkohol często go rozluźnia, ale zdarzało się już, że po prostu zaszlachtował kogoś po kilku głębszych.
Jak długo potrwa ta biesiada?
Tego to nikt nie wie. Po ostatnim turnieju goście siedzieli tutaj przez kolejnych kilka dni.
Okej. Nowicjusza poje, poje, powiadasz.
Nie przejmuj się, chłopcze. Na naszej arenie walczą najlepsi wojownicy z całej okolicy. Już samo to, że przeżyłeś, dobrze o tobie świadczy.
E.
To jak będzie z moją nagrodą?
Moment, sprawdzę tylko, ile pojedynków wygrałeś.
Łatwo jej było policzyć.
Trzymaj, to dla ciebie.
Znasz się na przyrządzaniu mikstur?
Wystarczy szata nowicjusza i natychmiast wszyscy myślą, że jestem mistrzem alchemii. Szczerze mówiąc, nigdy nie byłem w tym wybitny, ale coś tam wiem. Dlaczego pytasz?
Muszę zdobyć bardzo mocną truciznę.
Truciznę? Chyba nawet nie chcę wiedzieć, do czego jest ci potrzebna. Chociaż, jeśli rzeczywiście mam ci pomóc, to muszę niestety dopytać o szczegóły. Jak mocna ma być?
E.
Jak dla trola.
Chcesz upolować trola? Chyba zwariowałeś. Z drugiej strony, co mi szkodzi? Najwyżej to ty oberwiesz jego piąchą. Dobrze, spróbuję ci pomóc. W klasztorze nie omawialiśmy tworzenia trucizn, ale uczono nas wiele o odtrutkach. Jeśli połączę kilka składników, które zwalczą się specyfikami leczniczymi, to pewnie uda się stworzyć coś naprawdę silnego. Nie będę jednak w stanie dokładnie opisać ci działania trucizny. Może zarówno osłabić przeciwnika, jak i go zabić w ciągu kilku minut. Oczywiście pozostaje też kwestia odtrutki. Nie wiadomo, czy zadziała na truciznę stworzoną z wielu różnych składników. Dlatego radzę wyjątkową ostrożność.
Dobra, czego potrzebujesz?
Dwie rośliny bagiennego ziela, jedno żądło krwiopijcy i cztery zęby błotnego węża. Pozostałe składniki i wszystko, co potrzebne do odtrutki, powinienem mieć przy sobie.
Okej. Jak to tam było? Żądło krwiopijcy, dwie rośliny bagiennego ziela, cztery zęby błotnego węża. Ile my mamy w tym momencie? E.
Bagiennego ziela chyba trochę mamy, nie? To mi się wydaje. No, mamy sporo. Żądło krwiopijcy chyba też jakieś mamy. Czy nie?
Pokaż.
No.
E, to są trzy, a ja potrzebuję, panie, e, cztery. I żądło krwiopijcy też potrzebuję. To jest, ile to jest? trzysta, czterysta osiemdziesiąt, e, pięćset czterdzieści. Czy ja mam co przehandlować? O, czekaj, mam. Szkatułka pełna klejnotów. O, proszę bardzo. Masz tu, panie. O, złoty puchar. O, kolejna szkatułka pełna klejnotów. O, kolejne złote naczynie, cyk. Zniszczona drewniana skrzyneczka. Trzymaj pan. Okej. Ty, całkiem ładnie. Torebka pieprzu. Dobra, teraz yy, dawaj.
Pokaż.
Nie chce mi się łazić po, po bagnach, jak mogę po prostu wydać pieniądzów trochę.
No.
No i ekstra, i super.
Mam wszystkie składniki.
Dobrze, chodź za mną. Stół alchemiczny już czeka. Nie będzie z tym dużo pracy. Wystarczy wrzucić wszystkie składniki i lekko zagotować.
No i zajebioza, prowadź. No. O, Corteza nie ma. <laughs> Gdybym mu tak zajebać to i owo, myślisz, że się zorientuje? Kieł błotnego węża, o proszę bardzo, wie czemuż by nie.
A, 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 D, D, A, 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 D, D, A, D. Nice. Długa szabla. Nieźle. O, cholera, ale fajny lód. Cortez, jesteś tutaj? Nie. Dobrze, uff.
Hej!
Gotowe. A tutaj dodatkowo odtrutka, o której mówiłem.
Dzięki za pomoc, Hiero.
Tak, pohandlujmy.
Pohandl...
Trzymaj, tu będziesz mieć yy, amulet starego awanturnika, proszę bardzo, ciach. Emma, nie Betty. Tak się nazywała. Okej. Yy, Tara.
Hej!
Okej, dobra. Rosita idzie na górę.
Chwila. Zajmujesz się dostarczaniem wina dla Bena?
Dzisiaj niestety tak. Mówię ci, lepszy cały dzień na parkiecie niż kilka godzin przy tym wariacie.
Ben jest agresywny?
A czy połowa Archolos chodzi do mrocznych tajemnic? Przy tym wielkoludzie strach głośno oddychać, bo nigdy nie wiadomo, co mu odbije. Muszę iść. Jeszcze skończy mu się wino i będzie naprawdę nieprzyjemnie.
Nie chciałabyś mi pomóc w pozbyciu się go?
Czyś ty oszalał? Mówisz poważnie? Jego zniknięcie wielu by ucieszyło, ale nie będę nadstawiać swojej głowy.
Pożyczysz mi jeden z twoich kufli? Zaraz ci go oddam w stanie nienaruszonym i będziesz mogła kontynuować swoją pracę, jak gdyby nigdy nic.
Dobrze. Jeśli dzięki temu już nigdy więcej nie będę musiała obsługiwać tego giganta, to jestem skłonna zaryzykować za sto pięćdziesiąt złotych monet.
Proszę, oto złoto. Zgodnie z obietnicą zwracam kufel pełny zimnego piwa.
Interesy z tobą to przyjemność.
O, zapewniam cię, że potrafię o wiele, wiele więcej.
Dzięki, Gro. Posiedzę sobie w spokoju na ławce. No nieźle. Cóż, zobaczmy zatem, czy nasz mały fortel się udał i czy Ben faktycznie jest w tym momencie konający. Ale to już w następnym odcinku. Yy, dzięki uwagę, za uwagę, moi drodzy. Fajnie, że wpadliście tradycyjnie. Yy, lajkujcie i subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, jak będziecie tacy mili. Yy, do zobaczenia w następnym odcinku. Yy, możecie mi też oczywiście dać trochę kasy na Patreonie, jak macie jej dużo. Eee, no i wiecie. Pa, pa!